Siemaneczko kochani, witajcie, witajcie.
Hajka.
Dzisiaj mamy niedzielę.
Króciutki taki szorcik dzisiaj nagrywamy.
Chcieliśmy się tylko pokazać, jesteśmy po pracy trochę wymęczeni, ale jesteśmy...
<laughs> Lenia mamy na maksa. <laughs> Dalej niż do parku, tradycyjnie do kaczek. Tak jak je zaniedbywaliśmy, to teraz jedynych sił jakie mamy, to tylko żeby wyjść na chwilę tego powietrza.
Nie no, mamy siłę, to bez przesady, ale jest późno i no gdzie będziemy teraz chodzić.
Nie no, ale nie, jest późno i teraz, żeby na jakieś takie eskapady będzie z terenu.
Ale już następny odcinek obiecujemy, że będzie z wyprawy i normalnie 2 dni wolnego, także się wybieramy i
Będzie z terenu. Te obiecane podróże <laughs> zaczną się realizować.
no będą, no coś chodzimy, chodzimy, no ale
Chodzimy tylko, że no po prostu
kury też trzeba po prostu odwiedzić i dokarmić.
no życie, tak?
A teraz was obrócimy na 5 sekund, pokażemy wam.
Obowiązki, obowiązki. Pokażemy Wam, jak mało wody w ogóle jest tutaj w tym naszym...
Kury chodzą po dnie.
<laughs> Dokładnie.
Nie ma wody. A jak spadnie deszcz, to tu jest normalnie masa wody.
Chodzą, chodzą po dnie. To jest ulewa niesamowita, a teraz jest susza.
Dobra, nie będziemy przeciągali tradycyjnie i obracanko i jedziemy z tematem, bo nie ma czasu i tyle.
Obrót. I tyle. <laughs>
A więc sami spójrzcie, kochani, jak
Że normalnie te kamienie wtedy, kiedy padało, to tutaj myśleliśmy, że w ogóle ta woda zacznie <laughs> wylatywać na chodnik, tak?
no tyle było, jak pada, no ale w ogóle było więcej wody, jest teraz jest...
To naprawdę kaskady takie i no jak to się nazywa?
O co ci chodzi teraz?
Wodospady, tak? O, to takie były właśnie nawałnice tej wody, że można takie wrażenie mieć.
Wodospady mamy. Tam widzicie, kury już z daleka pieszo nogami się odpychają od dna.
Kury, tak, <laughs> tuptają po dnie. Tradycyjnie za nas dostaną jakiś obiadek.
O, jak się tam, tak, zaraz pójdziemy ich tam na ławeczkę i trochę podkarmimy.
A z drugiej strony też widać, jaka jest susza.
A z drugiej strony,
To naprawdę pierwszy raz chyba widzimy coś takiego, że jest aż tak mało wody.
no nie ma, nie ma cóż począć. Czekamy na deszcz i
Znaczy, no mów za siebie, proszę cię. Ja czekam na fajne słońce, żeby się opalać, nie?
no aha, no to czyli jak nie będzie deszczu, to będzie jeszcze mniej wody.
Bo to wiesz...
Dobrze.
<laughs> Nie, deszcz może padać w nocy. Myślę, że to jest taki konsensus, nie?
No to musisz
Można iść na kompromis, dla każdego coś dobrego. No i tyle.
do nich zadzwonić i porozmawiać o tym i...
Spróbuję to zorganizować.
Dobrze, kochani, my lecimy na ławeczkę nakarmić. Będziemy karmili kury, za chwilę się połączymy.
Połączymy z familią.
Spójrzcie, tutaj kury na razie fruwają sobie i deptają sobie po stawiku, a za chwilę my i...
<laughs> One się teraz chyba kąpią, czyszczą się teraz.
No bo to zaraz kolacja jest i spać. A my idziemy tam na ławeczkę i za chwilę się połączymy ponownie. Hejka.
Narka.
I już jesteśmy, kochani.
Nasze kury się wyłaniają za krzaków.
O, tylko się rzuciło troszkę.
Magiczne. Magic. To jest magic.
Za chwilę tu będzie całe statko.
<laughs> Następna. Całe one.
Także kochani, nie gniewajcie się, że znowu z kurami, ale
Że monotematycznie jesteśmy, ale do kur mamy najbliżej.
kury dokarmić trzeba. <laughs> Mieszkamy tu zaraz kawałek, ale już obiecujemy, że już ostatni mówię.
Następny będzie z terenu.
Będzie już z terenu, już jakieś plany wstępne mamy, gdzie uderzymy, gdzie się wybierzemy.
Trochę kilometrów sobie przejdziemy i będzie fajnie.
I też wypada pospacerować, a nie tylko z kurami.
<laughs> Obcować, ale to też miłe.
Willingen w ten weekend spokój, cisza.
A naprawdę miasteczko tak jak Harlejowo było, <laughs> tak Harleje znikły, miasteczko <laughs> zrobiło się praktycznie martwe, ale tak nie do końca, bo jest sporo ludzi, ale takich ludzi nie weekendowych, tylko osoby, które przyjeżdżają na tydzień, na wakacje po prostu.
Jakaś tak jest, nie, gości jest trochę, bo jest inaczej w tygodniu jak normalnie. Na wakacje, po prostu na wakacje, na urlopy jakieś takie króciutkie.
To już zdecydowanie nie nastawieni.
I my w tym tygodniu gościliśmy piłkarzy,
Tak, wczoraj mieli mecz,
które mieli mecz, mieliśmy jechać na ten mecz, ale
potem mieli farewell party, no i dzisiaj <laughs> wyjechali.
dzisiaj wyjechali, zostawili suweniry i pojechali, pożegnali się i pojechali chłopaki.
<laughs> Dalej.
No już do siebie pojechali.
Obóz zakończony. Ciekawe, jak wygrali. Mieliśmy pójść, ale nie daliśmy rady.
No nie dało rady, nie dało rady jechać wczoraj na mecz, grali o 2:30, ale się nie wyrobiliśmy i nie dało rady popatrzeć na chłopaków, jak tam sobie pykają.
Ale organizacyjnie, z całym osprzętem i z całą ekipą, od masażystów do, nie wiem, osoby, która im pierze stroje i wszystkim logistycznie to ogarnia.
No wszystko. Wszyscy byli.
Oprócz zawodników, gro ludzi, którzy się nimi opiekują i wszystko mają pod kontrolą.
No tak jak powinna drużyna wyglądać.
No to dokładnie, wzorowo, naprawdę wzorowo. Że nie wspomnimy, jak wellness <laughs> wyglądało.
No ale to chłopaki się bawili, no to po treningu i ten odpoczywali.
No ale chłopaki muszą chodzić na saunę i
Dobrze, kochani, my nie będziemy tutaj was zanudzali. Obiecujemy, że kolejny już odcinek będzie z wyprawy.
zanudzać, bo będzie fajnie.
My jeszcze posiedzimy. O, tutaj kury płyną, kolejne. O, już nawet te małe, ale tylko jest jedno. Wczoraj było 6.
Wczoraj było 6, a dzisiaj widziałam 2 teraz, jak tam z drugiej strony.
Dzisiaj, no tam idzie jedno, tylko ta mała, ale już naprawdę podrosły solidnie.
Ja już rosną.
Trochę fajnie się tu siedzi, wiaterek jest taki delikatny.
Dzisiaj pogoda jest taka właśnie sprzyjająca do tego, żeby sobie posiedzieć.
Typowo, no.
Nie ma żaru, nie ma upału. Słyszeliśmy, że w Polsce mega temperatura w słońcu jest. Aż nie do pojęcia, że taka.
No ale to za dużo to też jest niedobrze, bo to się nic nie chce i po co to.
No dla zdrowia to
Dobra kochani, nie będziemy przyciągali, nie ma sensu i my siedziemy już następny odcinek.
niekoniecznie. Dobrze. Do następnego z terenu.
Dzisiaj jest niedziela, dzisiaj tego odcinka nie wrzucimy, wrzucimy w poniedziałek, bo to już jest trochę późno i nie będzie kiedy. A już kolejny będzie z terenu, z jakiejś wyprawy
I będzie fajursko.
i będzie fajowo. Także trzymajcie się cieplutko, miłego tygodnia, tak no.
No i miłego tygodnia w ogóle, tak? Bo jutro się zaczyna nowy tydzień. Wszystkiego dobrego.
Ale ładnie jest kolorowo, jest ładnie, pięknie to wszystko widać.
Jest ślicznie. Po prostu jest pięknie. Wszystko kwitnie, zakwitło. I jest fajnie.
Także do zobaczyska kolejnym razem. Trzymajcie się, tak jak Asia mówiła. Miłego tygodnia życzymy, pozdrowionka. Do następnego, hej!
Nara.